Nazywam się Zbigniew Liptak, jestem lekarzem, dyrektorem Przychodni Lekarskiej w Brzeźnicy. Wraz z całym personelem zapraszamy do korzystania z naszych usług. Przychodnia liczy około pięćset metrów kwadratowych powierzchni i jest w pełni klimatyzowana. Osoby z niepełnosprawnością ruchową mają ułatwiony dostęp dzięki podjazdom i wejściom bezprogowym. Przychodnię lekarską wyposażyliśmy w nowoczesny sprzęt diagnostyczny, prowadzimy teleporady, współpracujemy z najlepszymi laboratoriami diagnostyki medycznej. Przychodnia nasza posiada cyfrowy system selektywnej rejestracji pacjentów. Przychodnia Lekarska w Brzeźnicy oferuje opiekę medyczną lekarzy rodzinnych i specjalistów. Oferta przychodni znajduje się na naszej stronie internetowej w w w kropka przychodnia brzeźnica kropka p l. Serdecznie zapraszamy.